Dzień dobry Państwu, wykonamy sobie egzamin na prawo jazdy kategorii B na stronie poznaj testy kropka p l. Przechodzimy zatem do opcji wykonaj egzamin i tutaj mamy listę przygotowanych specjalnie dla Was z dziewięćdziesięciu pięciu zestawów egzaminacyjnych i dzisiaj może weźmy sobie zestaw numer trzynaście, także klikamy na egzamin numer trzynaście. Tutaj możesz przeczytać, jakie są zasady dotyczące wykonywania egzaminu. W każdym razie bierzemy się do rozwiązywania. Rozpocznij egzamin numer trzynaście i mamy na wykonanie egzaminu dwadzieścia pięć minut. Czas leci. Pytanie pierwsze. Czy na tym skrzyżowaniu masz prawo wyprzedzać? Na skrzyżowaniu o ruchu kierowanym sygnalizacją mamy prawo, e, wyprzedzać inne pojazdy, także tutaj tak. Czy w warunkach zmniejszonej przejrzystości powietrza wolno Ci jechać z włączonymi światłami do jazdy dziennej? Oczywiście nie, tylko przy dobrej widoczności światła do jazdy dziennej można stosować zamiast świateł mijania. Tutaj oczywiście trzeba światła mijania mieć włączone. Następne pytanie numer trzy. Czy w przedstawionej sytuacji należy spodziewać się utrudnień ruchu? To są pytania takie dla przedszkolaków. Mamy znak ostrzegawczy, który nas ostrzega o czymś tam, jakichś, e, pracach na drodze, czyli możemy się, należy się spodziewać utrudnień ruchu. Moim zdaniem trochę szkoda czasu na takie pytania, ale jak najbardziej na egzaminie mogą się pojawić. Następne pytanie, pytanie numer cztery. Czy w przedstawionej sytuacji zbliżasz się do skrzyżowania, na którym musisz ustąpić pierwszeństwa pojazdom nadjeżdżającym z prawej strony? Mamy znak, e, droga z pierwszeństwem przejazdu, to znaczy, że nie ustępujemy pojazdom z prawej czy z lewej strony. Zamierzasz kontynuować jazdę widoczną drogą. Czy wjeżdżając na nią jesteś obowiązany ustąpić pierwszeństwa kierującym, który, którzy się nią poruszają? Tak, znak stop, e, jest znakiem zakazu, który zakazuje nam wjazdu na drogę, jeżeli się wcześniej nie zatrzymamy, plus dodatkowo, y, wjeżdżamy na drogę z pierwszeństwem przejazdu, więc musimy ustąpić pierwszeństwa przejazdu. Następne pytanie. Czy w tej sytuacji podczas wymijania pojazdu do nauki jazdy wystarczy, że zachowasz ostrożność? Tak, co jeszcze mielibyśmy zrobić? Czy wolno Ci zawrócić na widocznym odcinku drogi? Na autostradach i na drogach ekspresowych nie zawracamy, czyli nie wolno. Tutaj mamy drogę ekspresową. Czy w tej sytuacji jedziesz drogą jednokierunkową? Nie, możemy to rozpoznać po tym, że mamy linię podwójną, ciąg rozdziela pas ruchu o przeciwnych kierunkach jazdy, czyli odpowiedź Nie. Czy w tej sytuacji jesteś informowany, że poruszasz się drogą jednokierunkową? Też nie, ponieważ to jest znak nakazu, który nam nakazuje jechać prosto na najbliższym skrzyżowaniu, czy też miejscu, w którym można zmienić kierunek jazdy. Droga jednokierunkowa to jest znak ostrzegawczy, też niebieski, ale prostokątny. Czy ten znak poziomy zabrania zmiany pasa ruchu? Oczywiście linia ciągła, której nie wolno przekraczać, nie wolno na nią najeżdżać. Czyli zabrania nam ten znak poziomy zmiany pasa ruchu. Tak, zabrania nam. Następne. Cały czas robimy pytania podstawowe. Pytanie jedenaste. Czy w tej sytuacji powinieneś ustąpić pierwszeństwa pieszemu? Tak, pieszy przechodzi, mimo że z rowerem to jest pieszy, ponieważ prowadzi rower, przechodzi przez przejście dla pieszych, już na nim jest. Oczywiście musimy ustąpić mu pierwszeństwa. Czy w tej sytuacji masz prawo kontynuować jazdę bez żadnej reakcji na zachowanie pieszego? Oczywiście należy zachować szczególną ostrożność, bo sytuacja jest w cudzysłowie nietypowa, czyli odpowiedź nie. Następne pytanie trzynaste. Czy widoczny znak informuje Cię, że wjeżdżasz na drogę jednokierunkową? Sprawdźmy, jaki to będzie znak. Oczywiście nie, bo ten znak to będzie znak, e, on jest tak jakby po ukosie skierowany w dół. On nam mówi po prostu, on nam nakazuje jechać po prawej stronie tego znaku, czyli tak jak wskazuje strzałka. Czyli tutaj odpowiedź nie, bo nie wjeżdżamy na drogę jednokierunkową. My tylko jesteśmy, mm, znak nam tylko nakazuje, po której stronie znaku należy przejechać. Czy w tej sytuacji, czy w tej sytuacji wolno Ci zawrócić? Mamy znak zakaz zawracania, czyli nie wolno nam zawrócić. Mogłyby te, mogłyby te znaki na filmikach być trochę większe, bo czasami jak ktoś gorzej widzi, to może nie zauważyć. Czy zakaz wyrażony tym znakiem dotyczy wyłącznie tej strony drogi, po której się znajduje? Tak, znaki zakazu, znak, tutaj mamy znak zakaz postoju, dotyczy tej strony drogi, po której jest umieszczony, do, dotyczy oczywiście jezdni, dotyczy też chodnika, czyli tutaj tak. Czy spożycie amfetaminy może zwiększać skłonność kierowcy do ryzykownych i agresywnych zachowań? Zamierzasz skręcić w prawo. Czy masz obowiązek ustąpienia pierwszeństwa pojazdowi, który nadjeżdża z lewej strony? Nie. Tutaj mamy skrzyżowanie równorzędne, czyli wolna prawa, to skręcamy. Czy w tej sytuacji zamierzasz jechać prosto?
Czy w tej sytuacji, zamierzając jechać prosto, powinieneś zmienić zajmowany pas ruchu? Nie, jedziemy pasem ruchu do jazdy prosto i mamy tabliczkę, która nas e, informuje, z którego pasa ruchu w którą stronę wolno pojechać. Czy ten znak oznacza wjazd do strefy czystego transportu? Czy w tej sytuacji masz prawo zatrzymać pojazd na poboczu? Nie, mamy linię ciągłą, której nie możemy przekraczać, czyli nie możemy też parkować na poboczu w takiej sytuacji. Jaką decyzję podejmie starosta, jeżeli zostałeś zatrzymany do kontroli, kierując pojazdem pomimo przedłużenia okresu zatrzymania prawa jazdy do sześciu miesięcy za przewożenie osób w liczbie przekraczającej o dwa liczbę miejsc określoną w dowodzie rejestracyjnym samochodu osobowego? Proszę Państwa, mogłyby być dłuższe te pytania, a zaznaczmy, że cofnie uprawnienia do kierowania pojazdem. Czy prędkość dopuszczalna pięćdziesiąt kilometrów obowiązuje na obszarze zabudowanym przez całą dobę? Oczywiście tak. W przeszłości od, y, faktycznie było to od godziny piątej do dwudziestej trzeciej, zostało to zmienione i przez całą dobę jeździmy pięćdziesiąt na godzinę. Jaki jest cel stosowania układu E S P w samochodzie osobowym? Stabilizowanie ruchu pojazdu podczas jazdy po łuku drogi. Pytanie czwarte z dwunastu pytań specjalistycznych, czyli dwudzieste czwarte pytanie, czy międzynarodowe prawo jazdy może być wydane na okres dłuższy niż trzy lata? Nie. Następne pytanie, jakie jest ryzyko poślizgu pojazdu podczas jazdy w czasie deszczu? Największe jest w początkowej fazie, e, deszczu, ponieważ jest jeszcze ta jezdnia, powiedzmy, brudna z piasku. Kiedy świeżo zaczyna padać deszcz, to to wszystko jest, powiedzmy, bardziej śliskie. Co nazywamy zespołem pojazdów? Będzie to samochód osobowy z przyczepą. E, motor z bocznym wózkiem. To nie jest zespół pojazdów, a, e, samochody połączone ze sobą w celu holowania to też nie jest zespół pojazdów zgodnie z definicją z prawa o ruchu drogowym. W której z wymienionych sytuacji potwierdzenie zatrzymania prawa jazdy uprawnia do kierowania pojazdem w ciągu siedmiu dni? Wtedy, gdy upłynął termin ważności prawa jazdy. W której fazie intensywnego deszczu jezdnia asfaltowa jest najbardziej śliska? Było już początko-, tego typu pytanie, no to zaznaczmy, że w początkowej. Czy kierujący samochodem osobowym w tunelu o długości sześćset metrów położonym w obszarze zabudowanym masz obowiązek utrzymać odstęp od poprzedzającego pojazdu nie mniejszy niż pięćdziesiąt metrów? Odpowiedź tak.
Która z wymienionych czynności może zwiększyć bezpieczeństwo podczas jazdy po zaśnieżonej drodze? Stosowanie opon zimowych. Pytanie przedostatnie. W którym z wymienionych przypadków masz obowiązek wymienić oponę na nową w samochodzie osobowym, gdy na boku opony są widoczne odkształcenia? Kiedy masz obowiązek wyłączyć tylne światła przeciwmgłowe, gdy widoczność wzrośnie powyżej pięćdziesięciu metrów? Wykonaliśmy wszystkie pytania. Klikamy zakończ egzamin, czy tu, czy tu. Zakończ egzamin i zdobyliśmy siedemdziesiąt cztery punkty na siedemdziesiąt cztery możliwe. Muszę poprawić wyliczanie tych punktów. W każdym razie zdaliśmy egzamin, ale kliknąłem dwie błędne odpowiedzi, więc sprawdźmy szybko, które były błędne. Czy w tej sytuacji podczas wymieniania pojazdu do nauki jazdy wystarczy, że zachowasz szczególną ostrożność? Nie wystarczy. No to szczerze powiem, nie wiem, co jeszcze należy zrobić. Muszę doczytać. Sprawdźmy jeszcze pytanie dwudzieste dziewiąte, gdzie się pomyliłem. Czy kierując samochodem osobowym w tunelu o długości sześćset metrów położonym w obszarze zabudowanym, masz obowiązek utrzymywać odstęp od poprzedzającego pojazdu nie mniejszy niż pięćdziesiąt metrów? Odpowiedź nie. Aha, już sobie przypomniałem, dlaczego ta, y, to jest w ogóle najtrudniejsze pytanie ze wszystkich, bo tutaj się tak popełnia błąd, ponieważ y, dotyczy to obszaru poza obszarem zabudowanym, a tu mamy obszar zabudowany, dlatego odpowiedź jest nie. No to bardzo jest podchwytliwe pytanie, faktycznie. Dobrze, wykonaliśmy egzamin. Możesz sobie wejść na stronę poznaj testy kropka p l i wykonywać egzaminy z testów na prawo jazdy. Dzięki. Zapraszam na stronę poznaj testy kropka p l. Wszystkie pytania egzaminacyjne. Rozpocznij naukę pytań z testów na prawo jazdy lub wykonaj egzamin teoretyczny.